Przepraszam za te cięcia. Niestety coś mnie swędzi na nosie i muszę ciąć. Cześć! Dzisiaj, gdy nagrywam ten materiał, rozpoczynają się matury 2022. Czas więc zabezpieczyć jakiś prezent dla tegorocznych maturzystów. I tutaj ja postaram się doradzić Wam, jaki bourbon możecie dać komuś, kto właśnie zdał maturę i zasłużył na drobną nagrodę, ale jednocześnie, aby nie nadwrężyło to Waszego budżetu, no bo jak wiemy, dzieciaki po prostu wypiją i na tym będzie koniec. A fajnie, gdyby nie zrazili się do bourbonów, a jednocześnie zapamiętali tą miłą pamiątkę. Dla tych, co nie zdali, sugeruję dać coś w tym stylu, czyli podstawkę Jim Beama, która jest kompletnie niepijalna, czyli jak Wam gdzieś zalega w barku, bo ktoś przyniósł nieudany prezent, to możecie to przekazać komuś, kto nie zdał matury. W fabryce azbestu i tak stracą węch i smak. Przyda się to chociażby po to, aby się mogli skuć, kiedy wystawicie ich rzeczy za drzwi po wyrzuceniu z domu. Jednak jeżeli zdali tą maturę, to już radziłby się odrobinkę wykosztować. Nie będziemy przesadzać, zmieścimy się w 200 zł. Myślę, że wybrałem dość dobry bourbon, łatwo dostępny w Polsce. Jest to Rare Breed. Jest to kolejny z wypustów Wild Turkey. Rozpocznę już kalibrację podstawką, czyli Wild Turkey 81. Rare Breed pojawił się na rynku w 1991 roku i jest to jeden z najdłużej wydawanych bourbonów w mocy beczki. Jeżeli nie chcecie wydawać aż 150-200 zł, ponieważ Rare Breed to jest koszt około 155 do 180 zł w Polsce. Jeżeli chcecie to ograniczyć się do 100 zł, to zapraszam do moich odcinków o wyborze bourbonu do 100 zł. Rare Breed wybrałem nie bez powodu, ponieważ będzie to dość unikatowe doświadczenie dla obdarowanego. Jest to taka propozycja dość przyzwoita. Można powiedzieć, że jest to taki podstawowy bourbon w mocy beczki, tańszy od Bookersa, a myślę, że on nie ustępuje, jeżeli chodzi o walory na start. No i tutaj ocenimy edycję z roku 2021. Ona jest obecnie dostępna w sklepach w Polsce o mocy 58,4% alkoholu, czyli no 116,8 proof. Co ciekawe, u nas ten bourbon jest tańszy niż w samych Stanach Zjednoczonych. W Stanach on obecnie kosztuje $50, czyli w przeliczeniu na nasze już by to było 215 zł, a u nas można to dosyć taniej i jest to w Stanach ta cena $50 to jest przed sales taxem, czyli przed naszym VAT-em. Myślę, że jest to ciekawostka, że na rynku europejskim ten Wild Turkey Rare Breed jest tańszy niż w samych Stanach Zjednoczonych.
Ładna barwa, ciemna miedź, nawet taki lekko bursztynowy. Jakby nie patrzeć, jest to blend z beczek 6, 8 i 12-letnich, więc no tutaj nie będzie barwy jak dla 12-latka, ale no jest przyzwoita, przyzwoita taka. Widać, że spędził trochę czasu w beczkach. Tofi. Troszeczkę uderzający alkohol, ale nie przebija się przez słodycz. Odrobina budyniu. Troszeczkę przypraw. Oprócz tofi z tych słodkich zapachów jeszcze chyba karmel. I ten budyń to jest taki czekoladowy budyń. Bardzo przyjemny w zapachu. Także już tutaj dla młodej osoby, która będzie wchodziła w świat bourbonów, myślę, że taki prezent sprawi, że tego dowiedzą się, że tego nie pije się na szoty, tylko można się tym naprawdę delektować. Ja już wiem, że ta edycja, no zresztą nie było jeszcze Rare Breeda, który by mi nie podszedł. No wiem, że ten Rare Breed podszedł bardzo wielu osobom. Korzystaliśmy z niego na pępkowym u mojego przyjaciela. Wiele osób tam obecnych wolało pić ten bourbon niż wódkę. Więc o czymś to świadczy. Odrobina dębiny się pojawia na końcu z taką delikatną skórą garbowaną. Można powiedzieć, że taka skrzynka dębowa. Przejdźmy do palety smakowej. Gęsto słodki, taki troszeczkę syrop klonowy się tutaj pojawia. Karmel też. Te żytnie przyprawy, taką ostrość żytnią. Odrobina ziół na języku, może taki troszeczkę anyż. Pojawia się ta garbowana skóra. Troszkę taka deska, taka wiecie, świeża z tartaku, świeżo obrobiona, taka świeża deska przepiłowana, jak puszcza soki. To żyto się mocno wybija. W tej edycji chyba najmocniej. Mam jeszcze edycję sprzed paru lat. Jeszcze gości na mojej półce edycja sprzed paru lat. 112,8 proof, czyli 56,4% alkoholu.
Pojawiają się troszeczkę cytrusy, skórki cytrusów, ale nie jest to cytryna czy limonka, bardziej takie mandarynki, pomarańcze albo mandarynki. Przejdźmy w końcu do finiszu. Jest to rozgrzewająco pikantne, żytnią pikantność, który za chwilę jest przykryty mocną słodyczą. To jest słodycz takiego brązowego cukru, ale trzcinowego. Odrobina tytoniu się pojawia, gdzieś ta skóra znowu. Bardzo przyjemny finish. To jest coś, co dla takiemu maturzyście może dać kopa prawie 60%. No jest to coś, co definitywnie tutaj ten świat bourbonów będzie wciągać. Nie wysusza, nie przegrzewa gardła. Bardzo przyjemnie czuć to rozgrzewanie. Definitywnie nie odpycha alkoholowość. Czuć, że tutaj jest ta moc wyższa od 50%, ale nie jest to przesadnie alkoholowe. I definitywnie tutaj myśli się o pracy drwala, pijąc ten bourbon. No, aż ciężko mi nie jest o tym myśleć. Gdzieś te takie nuty drzewne się tutaj przebijają, takiego świeżego, ściętego drzewa. Ten bourbon oddaje wszystko to, co 101 obiecuje, ale gdzieś tam zabrakło przez rozcieńczenie. Tutaj mamy to w mocy beczki. Czuć ogromną przyjemność z picia tego bourbonu. To nie jest może wybitny bourbon. Na prezent on się nada. Nie jest drogi. W tej cenie ciężko znaleźć coś lepszego. Ja myślę nawet, że on jest akurat dobrze wyceniony, ale w świecie obecnych cen inne bourbony nie są w stanie go dogonić z tego względu, że są wyżej wycenione. Czyli zgodnie z moją tezą jest to świetny bourbon na prezent dla maturzysty, który zdał maturę. Będzie miał dobrą zabawę, bo napije się, trafi do świata bourbonów, bo polubi, pokaże się z klasą, pijąc coś naprawdę dobrego, a niekoniecznie bardzo drogiego. Jutro postaram się nagrać adekwatny odcinek, jeżeli chodzi o whisky szkockie. A jeżeli chodzi o to, ponieważ ja nie lubię marnować bourbonów, to pokażę Wam, co można zrobić z tym oraz innymi tanimi bourbonami, które zalegają Wam w barku. I nagram kilka odcinków o tym, jak wykorzystać bourbon w kuchni. Można zrobić fajne sosy, fajne marynaty, które naprawdę wzniosą Wasze dania mięsne na dużo, dużo wyższy poziom. Dzięki za oglądanie. Zdrowie! Zapomniałem podsumować. Zdecydowanie mocne 8 na 10. Na 8,5 mu troszeczkę brakuje, ale to jest 8 na 10. Bardzo dobry bourbon, bardzo solidny bourbon. Do zobaczenia.